Piątego października w Starostwie Powiatowym w Bielsku-Białej odbyła się nadzwyczajna sesja.
Jedynym punktem obrad było wyrażenie zgody na połączenie Beskidzkiego Centrum Onkologii imienia Jana Pawła drugiego w Bielsku-Białej i Szpitala Ogólnego imienia doktora Edmunda Wojtyły w Bielsku-Białej. W trakcie głosowania radni powiatu bielskiego jednogłośnie wyrazili zgodę na połączenie szpitali. Wcześniej decyzję o połączeniu obu szpitali podjęła Rada Miejska w Bielsku-Białej. Powstały w ten sposób nowy podmiot będzie zarządzany przez gminę Bielsko-Biała.
Myślę, że dajemy szansę i Beskidzkiemu Centrum Onkologii, jak również Szpitalowi Ogólnemu Bielsku-Białej poprzez właśnie wspólne połączenie, niejako taką szansę wspólnej drogi. Ale po co? Po to, żeby jednak kontrakt był większy, po to, żeby można było majątkiem sprawniej, sprawniej zarządzać, po to, żeby można było te procedury, które są procedurami ogólnymi, a które dzisiaj wykonywane są w szpitalu onkologicznym, w Centrum Onkologii, można było przenieść do, do szpitala ogólnego. No i przede wszystkim myślę, że daje to szansę, co ja oczywiście bardzo wspieram i myślę, że w tym kierunku należy iść, na zwiększenie kontraktu dla całości już jednostki, bo przypomnę, to będzie około siedemset pracowników, to będzie około sto milionów, sto milionów, jeżeli chodzi o kontrakt, bo prawie siedemdziesiąt dzisiaj to jest, to jest Beskidzkie Centrum Onkologii i dwadzieścia pięć milionów to jest szpital ogólny. I myślę, że tutaj właśnie te sto milionów o tyle zaprocentuje, że, że, że zwiększy się jeszcze o dziesięć piętnaście milionów po to, żeby można było ten kontrakt uzupełnić, a wiemy, że go brakuje, no i po to, żeby można było szczególnie te procedury onkologiczne rozwinąć, bo nie wszystkie tutaj są realizowane.
Podjęcie przez oba organy założycielskie decyzji o połączeniu szpitali nie rozwiązuje jednak wszystkich problemów nowej jednostki.
Trzeba cały plan, harmonogram działań przewidzieć, trzeba w końcu rozwiązać problem pracowniczy, prawda, który dzisiaj też się nasila dość mocno w obu szpitalach zresztą, więc tu jest dużo, dużo trudnych spraw przed, przed już nowym, że tak powiem, właścicielem, jakim jest Rada Miejska. A z drugiej strony, jeżeli przecież będzie potrzeba naszego wsparcia, to nigdy do tego nie uciekamy. To są w końcu nasze szpitale, leczą naszych mieszkańców. Ja myślimy, że przez to połączenie będzie lepsza jakość usługi.